Witam i szczęścia życzę, Rosalindo. Podejdź. Bliżej.
Przed nami wielkie święto, jubileusz pięćdziesięciolecia naszego teatru, a jego pięknym zwieńczeniem będzie trzysta dwudziesta trzecia premiera, spektakl Jak wam się podoba w reżyserii Sławomira Narlocha.
Piątek suma wspaniałego święta, ponieważ będziemy mieli i jubileusz pięćdziesięciolecia teatru, i będzie wojewódzka inauguracja roku kulturalnego i nowa nasza wspaniała premiera. Każda premiera jest największym świętem, a ta będzie z okazji właściwie tego, że pięćdziesiąt lat już ta scena działa w Elblągu i że staramy się dla wszystkich naszych widzów coś specjalnego przygotować.
To będzie spektakl skrojony na miarę złotego jubileuszu. Reżyser odważnie podjął się realizacji klasycznego tekstu, by pokazać pełne spektrum możliwości elbląskiego zespołu artystycznego, jego talentów, możliwości wokalnych, a także techniczny potencjał sceny.
Kiedy dostałem od dyrektora propozycję realizacji jubileuszowego spektaklu, zastanawialiśmy się, jaki tekst będzie godny no, tak znamienitego jubileuszu. No i sięgnęliśmy po wyjątkowego, najsłynniejszego dramaturga na całym świecie, jakim jest Szekspir. Wzięliśmy na warsztat komedię Jak wam się podoba. Szekspir wysyła swoich bohaterów do miejsca, które nazywa się Las Ardeński. Jest to taka arkadyjska kraina, do której ludzie uciekają z miast po to, żeby wreszcie żyć piękne i szczęśliwe życie. I pomyślałem sobie, że jest, że ta sztuka dlatego jest tak ponadczasowa, bo ta nasza ludzka chęć ucieczki do jakiejś innej, lepszej rzeczywistości jest niezmienna w nas ludziach od zawsze.
Premiera będzie zwieńczeniem uroczystej gali jubileuszowej z okazji pięćdziesięciolecia teatru, która odbędzie się już dwudziestego czwartego października. Jubileusz to nie tylko wspomnienie pięćdziesięciu lat doświadczenia, setek zdartych na scenie butów i milionów wypowiedzianych słów, ale też symboliczne otwarcie na przyszłość. Ranga wydarzenia jest tym większa, że uświetni je inauguracja Roku Kulturalnego Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Transmisja na żywo z tego wydarzenia będzie dostępna na Facebooku Teatru imienia Aleksandra Sewruka, a realizował ją będzie zespół telewizji Truso T V.